No, reakcje są orgastyczne.
Z wami zdolni i skromni.
Można się spodziewać wszystkiego, bo każdy występ jest zupełnie inny, to dlatego, że ciągle żonglujemy tekstami, skeczami, zaskakujemy się na scenie.
Reakcje publiczności podczas występów dadzą niesamowitego kopa, taki pozytywny feedback sprawiają, że jeszcze bardziej człowiek się cieszy i bawi tym.
Co to ma znaczyć?
Paragon grozy.
Staramy się w naszym programie wyważyć śląski akcent, a polski akcent i wszystkiego jest po trochu.
Ani trzynastki, ani deputatów i pierdoli jakieś bez lepiej.
Na bis ciepcie lajbiki! Morze lajbików się wylewa. Człowiek sobie wyobraża, że te wszystkie panie, które są na tej widowni, są bez lajbików, to po prostu energia, energia.
Serdecznie zapraszamy wszystkich, Ślązaków, Krojcoków, Goroli.
Nawet nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, to to będzie.
I na pewno nie wyjdziecie stąd ze smutnymi minami. I bez staników też wyjdziecie.
Dlatego przychodźcie tłumnie, nie dajcie się prosić, spotkajmy się na żywo i bawmy się dobrze.
To był nasz najlepszy występ dzisiaj.